Tekst manny na 18 marca. Przepasawszy biodra umysłu waszego, trzeźwymi bądźcie i do końca miejcie nadzieję na łaskę, która wam dana będzie przy objawieniu Jezusa Chrystusa. 1 Piotra rozdział 1 werset 13. Komentarz parauzyjny. Przepasawszy biodra umysłu waszego do długiego, trwałego i zdecydowanego wysiłku, trzeźwymi bądźcie, nie pozwalajcie sobie na podekscytowanie, by pod jego chwilowym wpływem w bardzo krótkim czasie nie wyczerpać całej duchowej żywotności i następnie nie popaść w oziębłość czy zniechęcenie. Starajcie się uważnie rozważyć i przygotować na długie i cierpliwe znoszenie wszelkiego dyscyplinowania oraz prób wiary i cierpliwości potrzebnych do tego, by okazać się zwycięzcą i godnym błogosławionej nagrody obiecanej temu, kto zwycięży. Bieg, jaki jest przed nami, nie powinien cechować się zrywami, lecz cierpliwym trwaniem w dobrym postępowaniu. Reprint numer 3149. Komentarz epifaniczny. Chrześcijanin powinien stale mieć swoją wiedzę tak uporządkowaną, by być gotowym do służby. Jego umysłowe nawyki powinna cechować nie impulsywność, lecz trzeźwa rozwaga. Przy takim usposobieniu żarliwa nadzieja otrzymania oferowanej mu chwalebnej nagrody, którą otrzyma w czasie drugiego przyjścia Pana, będzie stałą inspiracją do działania, istnienia i cierpienia na chwałę Panu. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Ewangelia Łukasza rozdział 12 wersety 34 i 35, bo gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. Rzymian rozdział 13 werset 13, chodźmy uczciwie jako we dnie, nie w biesiadach i w pijaństwach, nie we wszeteczeństwach i rozpustach, nie w poswarkach ani w zazdrości. Efezów rozdział 6 werset 14, stójcież tedy, przepasawszy biodra wasze prawdą i oblekłszy pancerz sprawiedliwości. 1 Tesaloniczan rozdział 5 wersety 6 i 8, przeto nie śpijmy jako insi, ale czujmy i bądźmy trzeźwymi. Lecz my synami dnia będąc, bądźmy trzeźwymi, oblekłszy się w pancerz wiary i miłości, i w przyłbicę nadziei zbawienia.
1 Piotra rozdział 4 werset 8. Przetoż trzeźwymi bądźcie i czułymi ku modlitwom, a nade wszystko miejcie uprzejmą miłość jedni ku drugim, albowiem miłość zakryje mnóstwo grzechów. Rozdział 5 werset 8. Trzeźwymi bądźcie, czujcie, albowiem przeciwnik wasz diabeł, jako lew ryczący obchodzi, szukając kogo by pożarł. 1 Koryntów rozdział 1 werset 7. Tak iż wam na żadnym darze nie schodzi, którzy oczekujecie objawienia Pana naszego Jezusa Chrystusa. Filipensów rozdział 3 werset 20. Aleć nasza Rzeczpospolita jest w niebiesiech, skąd też Zbawiciela oczekujemy, Pana Jezusa Chrystusa. Tytusa rozdział 2 werset 13. Oczekując onej błogosławionej nadziei i objawienia chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego, Jezusa Chrystusa. Żydów rozdział 6 wersety 18 i 19, abyśmy przez dwie rzeczy niezmienne, co do których niemożliwe jest, by skłamał Bóg, mieli trwałą pociechę, my, którzyśmy się uciekli do uchwycenia zaofiarowanej nadziei. Trzymajmy się jej jako bezpiecznej i silnej kotwicy duszy, kotwicy, która przenika poza zasłonę. 2 Piotra rozdział 3 werset 12, którzy oczekujecie i spieszycie się na przyjście Dnia Bożego, w który niebiosa gorejące rozpuszczą się i żywioły pałające stopnieją. Pieśni 21, 25, 32, 58, 92, 216, 320. Wiersze Brzasku, 168, Poza cienie. Lektura uzupełniająca, reprint numer 5035. Pytania, czy w tym tygodniu byłem, byłam trzeźwy, trzeźwa, gotowy, gotowa do służby i pełen, pełna błogosławionej nadziei? Jak to na mnie wpłynęło?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.